W Polsce mamy około piętnastu milionów nieruchomości i pięćset tysięcy transakcji sprzedaży rocznie, z czego pięćdziesiąt procent tych sprzedaży to są sprzedaże mieszkań. Rynek pierwotny i rynek wtórny rządzą się innymi prawami, ale w Polsce dzieje się na obu tych rynkach bardzo dużo. Deweloperzy widzą ten spadek popytu i reagują na niego większą elastycznością. Może nie widzimy jeszcze jakichś drastycznych spadków cen, bo one na razie nie mają miejsca. Nie wiadomo, czy w ogóle będą miały miejsce. Natomiast na pewno widzimy, że deweloperzy zauważyli spadek popytu i muszą na niego zareagować.
Szukasz nowego mieszkania? Wejdź na rynek pierwotny kropka p l. Znajdziesz u nas ogromną bazę ofert, raporty cenowe, inteligentne rekomendacje, porównywarkę ofert i personalizowaną mapę. Przeprowadzimy Cię od marzenia do wprowadzenia.
W tym odcinku Misji Mieszkanie sprawdzimy, co jest lepsze. Kupno nowego mieszkania czy wynajem? Kupno na rynku pierwotnym czy wtórnym? Porozmawiamy o tym z Agatą Korzeniewską, dyrektorką sieci pośredników Metrohouse. Dzień dobry, Agato.
Dzień dobry.
I pierwsze pytanie jest takie, gdzie się w tej chwili więcej dzieje? Czy na rynku wtórnym, czy na rynku pierwotnym?
Rynek pierwotny i rynek wtórny rządzą się innymi prawami, ale w Polsce dzieje się na obu tych rynkach bardzo dużo. Warto może tak na początek powiedzieć dla ludzi, którzy nie uświadamiają sobie, jak w ogóle wielki jest rynek obrotu nieruchomościami w Polsce. W Polsce mamy około piętnastu milionów nieruchomości i pięćset tysięcy transakcji sprzedaży rocznie, z czego pięćdziesiąt procent tych sprzedaży to są sprzedaże mieszkań. Pozostała część to są inne typy nieruchomości, działki, działki zabudowane, działki niezabudowane, ale generalnie skupmy się na mieszkaniach. To jest pięćset tysięcy transakcji rocznie, z czego e, trochę liczb, może trochę nudno, ale warto sobie może to na początek uświadomić, z czego sto czterdzieści tysięcy to jest obrót na rynku wtórnym, a sto dziesięć tysięcy to są transakcje na rynku pierwotnym. Także jakby ogrom, ogrom transakcji. Na obu tych rynkach dzieje się bardzo dużo. Ostatnie dynamiczne bardzo lata dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery pokazują ruchy na obu tych rynkach. Wzrost cen ogromny, na oba te rynki wpływają nieco inne czynniki, troszkę inne czynniki oddziałują na sprzedaż mieszkań na rynku wtórnym i na rynku pierwotnym.
No to może tak przejdźmy do konkretu. Co to za czynniki? Co tam takiego działa, że sprzedaje się więcej na rynku wtórnym?
Generalnie tak, sprzedaje się trochę więcej na rynku wtórnym, natomiast to są nieco inne transakcje na, na obu tych rynkach. W rynek pierwotny inwestują głównie, tam jest głównie obrót inwestorski, czyli tam kupują głównie inwestorzy.
Aczkolwiek nie tylko. Klient taki indywidualny na swoje własne potrzeby mieszkaniowe kupuje raczej na rynku wtórnym. Tak wynika z naszych badań w sieci Metrohouse i Credipass. Mamy ogólnopolską sieć agencji nieruchomości. Prowadzimy takie badania non-stop, analizujemy ten, ten rynek non-stop, ale tak naprawdę na sprzedaż i obrót na rynku wtórnym i pierwotnym wpływają takie czynniki jak po prostu poziom rozwoju gospodarki, koniunktura na rynku, regulacja pomiędzy podażą a popytem, koszty wytworzenia, tak, koszty budowy, różne programy rządowe, ustawodawstwo, regulacje podatkowe, subsydia rządowe, ale też takie bardziej psychologiczne czynniki jak moda, trendy.
Ale wiesz co, zaskoczyłaś mnie, bo y, raczej myślałem, że nawet jeżeli są inwestorzy na rynku pierwotnym, bo to jakby no, nie trzeba być wielkim analitykiem, żeby to dostrzec, skoro są gotówkowi duzi inwestorzy, no to na pewno są to inwestorzy, to jednak no, z moich doświadczeń, a też rynku pierwotnego i danych naszych wynika, że wiele osób te pierwsze mieszkania na swoje potrzeby kupuje też na rynku pierwotnym.
Mhm. Tak. Oczywiście, że tak. To wszystko zależy też od indywidualnych potrzeb danego klienta, a nie tylko takich ogólnorynkowych zasad, bo są okresy, kiedy warto kupić mieszkanie od dewelopera, a są takie momenty, kiedy może warto jednak przekierować się na ten rynek wtórny. Na przykład jak mamy taki rynek wzrastający, czyli ceny rosną i to w bardzo dynamicznym, szybkim tempie, bo długofalowo to wiadomo, że one rosną, natomiast zauważalne są też te wzrosty w takim bardzo krótkim okresie czasu. To wtedy nieco łatwiej i bezpieczniej jest jednak kupić mieszkanie na rynku wtórnym, dlatego że deweloper jako duży gracz jest bardziej skłonny reagować na te wzrosty cen, szybkie wzrosty cen i nawet umowa z deweloperem podpisana w danym momencie, której finalizacja w ogóle jest odłożona czasem rok, czasem dwa, powoduje, że deweloper może posunąć się o taki ruch, żeby rozwiązać tą umowę i sprzedać to samo mieszkanie jeszcze raz po roku czy po dwóch po zupełnie innej cenie. I to jest nieco ryzykowne przy tak dynamicznym rynku i tak dynamicznym wzroście cen. Właściciele mieszkań na rynku wtórnym nie są już, nie są już tutaj skłonni do takich transakcji. Ta transakcja odbywa się znacznie szybciej, ona trwa miesiąc, dwa, trzy i zamykamy właściwie całą transakcję, więc nie ma tego ryzyka. Natomiast na, w okresie, kiedy mamy spadający rynek, kiedy ceny spadają, deweloper wtedy jest nieco bardziej skłonny do elastyczności, jest bardziej elastyczny, jest skłonny do negocjacji cen. Deweloper jest takim podmiotem, który przewiduje zmiany na rynku, a potencjalny Kowalski sprzedający swoje mieszkanie, on tylko reaguje na te zmiany. Czyli deweloper widzi, co się będzie działo w długiej perspektywie czasowej, I jest w stanie rozmawiać z klientem kupującym, wiedząc, co będzie już mniej więcej za pół roku, za osiem miesięcy na rynku.
Rozumiem, że sugerujesz, że jest w stanie szybciej podnosić ceny niż właściciel mieszkania na rynku wtórnym.
Tak, ale jest też skłonny obniżać te ceny, kiedy przewiduje, że ten rynek być może zacznie się nieco ochładzać. Taką sytuację mamy na przykład w tym momencie, ona jest obserwowana w tym momencie, dlatego że bezpieczny kredyt, który nam się zakończył, właściwie drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego to był pierwszy taki kwartał, kiedy już nie było w ogóle transakcji dokonywanych z pomocą tego programu rządowego. I tak naprawdę deweloperzy widzą ten spadek popytu i reagują na niego większą elastycznością. Może nie widzimy jeszcze jakichś drastycznych spadków cen, bo one na razie nie mają miejsca. Nie wiadomo, czy w ogóle będą miały miejsce. Natomiast, <clears throat> natomiast na pewno widzimy, że deweloperzy zauważyli spadek popytu i muszą na niego zareagować.
Mhm.
Reagują na razie w ten sposób, że na przykład dokładają potencjalnemu kupującemu w prezencie komórkę lokatorską, garaż, rozkładają na bardziej korzystne raty, ten harmonogram płatności się wydłuża. Można tutaj ponegocjować z deweloperem i wybrać sobie znacznie ciekawszą dla siebie ofertę, bo deweloper jakby widzi, co się dzieje na rynku, a ten czas inwestycji jest określony bardzo w, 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 w takich konkretnych ramach, więc on nie może sobie pozwolić, tak jak zwykły Kowalski sprzedający swoją nieruchomość, nie może sobie pozwolić na przeciąganie tego procesu inwestycyjnego. Rynek wtórny reaguje trochę inaczej.
Agato, spójrzmy na potrzeby klientów. Kiedy warto kupić mieszkanie na rynku pierwotnym, a kiedy lepiej kupić mieszkanie używane?
Mhm.
I czym się tu kierują klienci przy wyborze tych rynków?
To też wszystko zależy. Zależy przede wszystkim od takich preferencji indywidualnych klienta, czego tak naprawdę klient potrzebuje, bo klient może potrzebować wprowadzić się tu i teraz i wtedy nie ma możliwości oczekiwania na zakończenie procesu inwestycyjnego i kupienie na przykład inwestycji z rynku pierwotnego, która zakończy się dopiero za rok. Wtedy wybieramy po prostu nieruchomość z rynku wtórnego, która jest dostępna tu i teraz. Są też takie inne preferencje, na przykład lokalizacyjne, tak? Jeśli klient potrzebuje mieszkać w danej lokalizacji, w której mamy właściwie tylko rynek wtórny, na przykład w ścisłym centrum miasta, gdzie właściwie jest dostępny głównie rynek wtórny, bo w samych ścisłych centrach miast niewiele już się buduje, tych działek po prostu nie ma, no to nie ma wyjścia, musi kupić nieruchomość z rynku wtórnego. Jeśli może umiejscowić się lokalizacyjnie na obrzeżach, wtedy ma szeroką ofertę dostępną dodatkowo z rynku, z rynku pierwotnego. To są też takie indywidualne preferencje właśnie modowe, wybieramy bardziej modne dzielnice albo te bardziej z rozwiniętą infrastrukturą, mieszkamy albo w ścisłych centrach, albo bardziej na obrzeżach miast, jak mamy pracę zdalną, ale to są takie czynniki indywidualne. Natomiast na ten wybór, zwłaszcza przy pierwszym mieszkaniu, kiedy Kiedy to są zazwyczaj młodsi ludzie, bardzo zwracający uwagę na swoją zasobność portfela, biorą na pewno pod uwagę czynniki takie makroekonomiczne, rynkowe, a nie tylko swoje indywidualne preferencje. Na przykład w momencie, kiedy mamy tanie kredyty dostępne,
No to nie jest ten moment.
to nie jest ten moment, to nie jest ten moment, ale są takie okresy. Wtedy rzeczywiście ten zakup, zakup na rynku pierwotnym będzie bardziej, bardziej dostępny. Programy rządowe, wszelkie subsydia, one też nam nieco kierunkują ten, ten popyt.
Przepływ popytu, tak.
Dokładnie, dlatego że limity, parametry tych nabywanych nieruchomości z, z dopłatami są bardzo określone i tam po prostu łatwiej czasem znaleźć taką nieruchomość na rynku pierwotnym, której niekoniecznie mamy ją dostępną na rynku, na rynku wtórnym. I to nam po prostu generuje ten przepływ klientów.
Szukasz nowego mieszkania? Wejdź na rynek pierwotny kropka p l. Znajdziesz u nas ogromną bazę ofert, raporty cenowe, inteligentne rekomendacje, porównywarkę ofert i personalizowaną mapę. Przeprowadzimy Cię od marzenia do wprowadzenia.
Takie agencje jak twoja w sposób oczywisty kojarzą się ze sprzedażą na rynku wtórnym, ale powiedz, czy Metrohouse również reprezentuje czasem deweloperów i sprzedaje ich ofertę z rynku pierwotnego? Jeśli tak, to na jakich zasadach, jak to wygląda?
Mhm. Mhm. Oczywiście, że w Metrohouse sprzedajemy i rynek wtórny, i rynek pierwotny. Jesteśmy ogólnopolską agencją nieruchomości z taką kompleksową obsługą, więc właściwie zajmujemy się całością rynku, nie tylko sprzedażą, ale też wynajmem, zapewnieniem finansowania klientowi i, i szereg jeszcze innych usług. Natomiast jeśli chodzi o deweloperów, mamy ponad kilkaset inwestycji deweloperskich w całej Polsce, bo rynek wtórny oczywiście jest dostępny w naszych biurach, we wszystkich miastach, w których mamy, mamy swoje biura. Dewelop- z deweloperami współpracujemy zarówno takimi dużymi, ogólnopolskimi, którzy realizują swoje projekty w całej Polsce, ale też z mniejszymi, lokalnymi. Oni mają taką ofertę dla naszych biur lokalną, to są mniejsze inwestycje, niewielkie projekty deweloperskie.
W jakich sytuacjach ten deweloper do was przychodzi? Czemu on przychodzi? Jaki ma interes, żeby nie sprzedawać samemu, tylko oddać ofertę w wasze ręce?
A, dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Deweloperzy często korzystają z usług Metrohouse z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jako taka duża sieciowa agencja nieruchomości jesteśmy trochę taką platformą, hurtownią, takim łącznikiem pomiędzy indywidualnym klientem kupującym, małym biurem niezależnym nieruchomości, a dużym deweloperem. Deweloper realizujący swoje projekty nie będzie rozmawiał z pojedynczymi małymi biurami nieruchomości rozproszonymi w całej Polsce. Naturalnie potrzebuje jakiegoś integratora takiego na rynku, który skupi Będzie takim trochę reprezentantem, przedstawicielem tych biur. I my jesteśmy nie...
Ale ten deweloper przychodzi do was, bo sobie nie radzi ze sprzedażą, czy uważa, że tak będzie szybciej? Jaki on ma interes w tym, żeby przyjść do was?
Uważa, że deweloper, w, korzystając z, z agencji nieruchomości, sięga po zupełnie inny segment klienta kupującego. Taki segment, który prawdopodobnie nigdy by do niego normalnie nie trafił em, bezpośrednio. Dlatego, że jest duża grupa klientów, którzy odrzucają w ogóle zakup nieruchomości na rynku pierwotnym i szukają tylko i wyłącznie na wtórnym z różnych powodów, choćby z takiego prozaicznego, że obawiają się tych procedur deweloperskich albo nie chce im się zajmować się kwestią remontu, wykańczania, urządzania. To jest skomplikowany dosyć i długi i pracochłonny i czasochłonny proces.
Te oferty dewelopera pojawiają się u was w ogłoszeniach, czy to jest taka oferta off the market, że wy przekonujecie tych nieco bogatszych klientów, żeby właśnie kupili na rynku pierwotnym to, co przyniósł deweloper?
Mhm. I tak, i tak. To jest oczywiście stała oferta nasza, którą reklamujemy szeroko na rynek i tak podobnie jak oferty z rynku wtórnego. Natomiast absolutnie w agencji nieruchomości są też oferty tak zwane spod lady i to często są właśnie oferty deweloperów, z którymi współpracujemy długofalowo i dostajemy czasem do sprzedaży projekty, które normalnie nie są dostępne jeszcze na rynku. Więc korzyścią dla takiego klienta byłoby skorzystanie z usług pośrednika, dlatego że może właśnie również otrzymać dostęp do takiej oferty, która nie jest jeszcze na rynku. Pośrednik może umiejętnie przekierować zainteresowanie klienta kupującego z rynku wtórnego na rynek pierwotny. I to jest ta korzyść dla deweloperów, dlaczego właśnie chętnie z nami współpracują. Klient, który nie brał pod uwagę w ogóle zakupu na rynku pierwotnym, umiejętnie poprowadzony przez agenta, ale też po takim dobrym badaniu potrzeb klienta, bo, bo to głównie z tego założenia wychodzimy, że rozmawiając z klientem, badając jego potrzeby, rozmawiając, czego potrzebuje, bierzemy pod uwagę czynniki, które czasem klient kupujący sam w ogóle nie, nie bierze pod uwagę.
No, Agata, spróbujmy odwrócić sytuację.
Mhm.
Teraz ja jestem klientem, mhm. myślę po prostu, co kupić i wymyślam sobie rynek pierwotny.
Mhm. Mhm.
Dlaczego ja mam przyjść do was, a nie bezpośrednio do dewelopera? I czy ta oferta, która jest u was, jest w pewien sposób na waszą wyłączność i ja jej od dewelopera nie dostanę, wy jesteście chronieni, w związku z tym ja muszę u was kupić, czy po prostu mógłbym was spróbować ominąć?
Mhm. Mhm. Dobre pytanie, ale nieładne słowo. <laughs> Absolutnie nie masz takiego powodu, żeby nas omijać. Po pierwsze, to nie jest tak, że jak jest u nas, to nie jest u dewelopera. Zazwyczaj deweloper również bezpośrednio sprzedaje swoje oferty. Czasem się zdarza, że on rezygnuje z własnego biura sprzedaży i powierza to tylko agencjom, ale w zdecydowanej większości deweloper zazwyczaj prowadzi tą sprzedaż dwukanałowo, czyli i bezpośrednio, i poprzez biura nieruchomości. Ale klient, który się zastanawia, żeby kupić mieszkanie na rynku pierwotnym, Absolutnie powinien rozważyć skorzystanie z usług pośrednika. Krótko powiem dlaczego. Po pierwsze dlatego, że przychodząc do jednego biura ma w, w jednym miejscu bardzo szeroką ofertę, ma dostępną ofertę zarówno z rynku pierwotnego, jak i wtórnego, co jest dla niego bardzo korzystne, bo w jednym miejscu tak naprawdę weryfikuje oferty z obu tych rynków, czyli i wtórny, i pierwotny wybiera coś najbardziej korzystnego dla siebie. Po drugie, nawet w ramach tego rynku pierwotnego, również u pośrednika ma bardzo szeroką ofertę projektów inwestycyjnych deweloperskich w jednym miejscu.
Rozumiem, że ty, gwarantu- ty gwarantujesz jako przedstawicielka agencji pośredników, że rzeczywiście agencja wykonuje taką bardzo szeroką pracę w przeszukiwaniu ofert pod tego klienta, nie to, że mu oferuje dwa, trzy, tylko naprawdę przeszukała, znając jego potrzeby i oferuje to, czego ten klient naprawdę potrzebuje, tak?
Znaczy my się tym zajmujemy na co dzień, więc to absolutnie musi się tak odbywać.
Ale czy gwarantujecie tą pracę?
Dokładnie tak, bo inaczej nie bylibyśmy skuteczni w sprzedaży nieruchomości, w zamykaniu transakcji, a przecież to jest nasz, nasz chleb i z tego mamy wynagrodzenie, więc tak naprawdę rozmawiając z klientem jesteśmy w stanie dobrać dla niego najbardziej korzystną ofertę. Po pierwsze musimy mu też przekazać pewną informację o rynku. Klient nie zawsze analizuje rynek, nie jest w stanie tych wszystkich czynników zanalizować. Nie wybiera też nieruchomości pod kątem na przykład przyszłych, przyszłych trendów i co z tą nieruchomością będzie za pięć, za dziesięć lat. Niekoniecznie ma tą, posiada tą wiedzę. Najczęściej klient też kupuje emocjami i to go czasem gubi. Deweloper potrafi to skrzętnie wykorzystać. Pośrednik w takiej sytuacji będzie taką tonującą osobą, chłodzącą ten zakup, czyli rozważy korzyści i, i troszeczkę od, pozbawi emocji ten proces zakupowy klienta. Wchodzimy do nowej inwestycji, piękne, świeżutkie, nowe mieszkania. Wiadomo, jak ten proces wygląda. Ale tam jest parę jeszcze fajnych innych korzyści, z których klient może, może skorzystać kupujący przez pośrednika, a nie bezpośrednio u dewelopera. Przede wszystkim pomożemy się przekopać przez cały proces taki formalny zakupu tej nieruchomości. Wiadomo, że deweloper, sprzedając nam tą swoją nieruchomość, nie będzie w ogóle tutaj obiektywny i nie będzie zainteresowany, żeby nam wszystko dokładnie wyjaśnić, żeby nas wesprzeć w tym procesie jako klienta kupującego. Pośrednik pomoże przejrzeć prospekt inwestycyjny, zwrócić uwagę na bardzo ważne kwestie takie prawne, formalne. Pomoże oczywiście zorganizować finansowanie, sprawdzić cały stan prawny, ale też taką otoczkę tej nieruchomości. Do tego, do tego nam jest potrzebny pośrednik i te, te korzyści może klient kupujący uzyskać, przychodząc do biura nieruchomości. Oferta jest dokładnie tożsama, także tutaj nie ma żadnych różnic. Najczęściej jest też tak, że klient kupujący nie płaci wynagrodzenia pośrednikowi za tą pracę, dlatego że to właśnie deweloper nas wynagradza za, za przyprowadzenie klienta kupującego i dlatego ta usługa kupna nieruchomości przez pośrednika, ale na rynku pierwotnym nie wiąże się z dodatkowymi kosztami dla tego klienta.
Wiesz co, pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, kiedy myślę sobie o tym, że byłbym w takiej sytuacji i wybierał między pójściem do dewelopera a pójściem do agencji, to jaka jest cena tej samej nieruchomości u was i u dewelopera?
Mhm.
I zastanawiam się, czy ona jest taka sama?
No właśnie, cena jest dokładnie taka sama, bo oferta na rynku danej nieruchomości, danej inwestycji jest dokładnie taka sama, bez względu na to, czy ona jest nabywana z pośrednikiem, czy bezpośrednio u dewelopera. Powiem więcej, ten zakup może być nawet korzystniejszy, korzystając z pośrednika, dlatego że pośrednik jako profesjonalny doradca może fachowo pomóc w negocjacjach takie, zakupu takiej nieruchomości. I zwracam uwagę, że tu nie chodzi tylko o cenę, bo negocjować można różne inne aspekty zakupu. Może zwrócić uwagę właśnie na harmonogram płatności, na wynegocjowanie dodatkowego miejsca parkingowego i tak dalej.
Myślisz, że dzisiaj najłatwiej jest co wynegocjować? Mi się wydaje, że właśnie harmonogram, takie rozłożenie w dłuższym terminie spłat. Nie bezpośrednią cenę, nie tam procent od ceny, tylko właśnie garaż, no może nie garaż, bo garaż jest drogi, ale komórka lokatorska albo właśnie harmonogram spłat.
Tylko wiesz,
Potwierdzasz to?
e, częściowo tak, aczkolwiek zależy, jak patrzy na to klient kupujący. Bo jeśli mamy klienta kupującego, który jest klientem gotówkowym, to on nie będzie patrzył w ogóle na harmonogram płatności. W, przy dzisiejszych, przy dzisiejszej sytuacji rynkowej to tak naprawdę przychodzi, płaci tą cenę i będzie negocjował inne warunki, na przykład miejsce postojowe w garażu, co jest na wagę złota, zwłaszcza w dużych miastach i, i, i to jest bardzo korzystne wynegocjować sobie na przykład kolejne miejsce garażowe w, w inwestycji albo, albo komórkę lokatorską. Tam jest jeszcze parę innych aspektów, można próbować negocjować zakup na przykład dwóch nieruchomości jednocześnie. Często da się to pogodzić, jeśli klient rzeczywiście ma takie środki, żeby na przykład jedną nieruchomość kupić za gotówkę, to czasem korzystniej jest kupić dwie, posiłkować się jeszcze dodatkowo kredytem, rozłożyć tą posiadaną gotówkę na dwie nieruchomości. Posiadamy wtedy dwie, jedną dla siebie na własne potrzeby, drugą jako taki pasywny dochód em, przynoszący nam po prostu korzyści finansowe na, na co dzień. I tego wszystkiego klient się może dowiedzieć właśnie od pośrednika, ale niekoniecznie od dewelopera, który po prostu zainteresowany jest tylko tym, żeby sprzedać tu i teraz swoją inwestycję.